Na program Darz Bór zaprasza dystrybutor sprzętu dla myśliwych i strzelców, firma Kaliber.
No i mamy luty. Mamy luty, a pogoda generalnie rzecz biorąc nie taka, że idzie luty, podkuj buty, tylko szukaj letnich czy też wiosennych ubrań, no bo można powiedzieć, że praktycznie wiosna. Miała być zima, a tej zimy nie ma. Była przez chwilę gdzieś tam w różnych częściach Polski, na Pomorzu Zachodnim też przez chwilkę, a teraz zrobiło się w miarę ciepło. No i tak to właśnie w tym wszystkim z tą dziką przyrodą jest, że nigdy nie wiemy do końca, jaka ona będzie. Teoretycznie klimat się ociepla, ale jak przychodzi zimno, to robi się bardzo zimno. Te zmiany klimatu powodują także to, że na przykład jelenie zaczęły szybciej zrzucać poroże i w lesie zrobiło się tłoczno. Najpierw na jesieni byli grzybiarze, na wiosnę w ogóle jeszcze wcześniej jagodziarze, później grzybiarze, a teraz są, można powiedzieć, zrzucarze? Nie, ci co poszukują zrzutów. Już nie róbmy jakiegoś tutaj nowego słowotwórstwa. Poszukujący zrzutów. No, my zrzutów szukać nie będziemy, ale jak znajdziemy przy okazji dzisiejszego spaceru, to będzie fajnie. Ale chcielibyśmy poszukać jeleni, no bo jeszcze cielaka można strzelić. No i chciałbym właśnie znaleźć jakąś chmarę jeleni i być może nam się uda. Zapraszam Was na kolejny odcinek programu łowieckiego Darz Bór.
Na program zaprasza producent urządzeń termowizyjnych firma InfiRay. Na program zaprasza sponsor kolba kropka p l, dystrybutor sprzętu myśliwskiego marki Primos Hunting. Na program zaprasza Państwa kolba kropka p l, dystrybutor latarek marki Fenix.
Wypad do lasu pod koniec lutego to takie trochę wyzwanie. Oczywiście można polować jeszcze na jelenie byki, ale odstrzał byka o tej porze roku może być już taki troszkę problematyczny, bo mm, raczej te wszystkie stare byki pozbywają się w miarę szybko swojego poroża i chodzą już takie gomuły, jak to się mówi, czyli bez poroży. No i trzeba dobrze patrzeć. Bywa też tak, że jelenie są w tym momencie takie no, bardzo wrażliwe na to zrzucanie poroża, bo jeżeli trafimy na przykład na byka, który już przygotowuje się do tego, że zaraz mu odpadnie to poroże, no okaże się, że to jest selekt, strzelimy do niego, padnie, odpadnie mu to poroże i co wtedy? No i wtedy mamy problem, nie? No bo jak przedstawić łeb do oceny osobno, e, czaszkę, a osobno przynieść poroże? No jest to takie bardzo mocno zastanawiające. Przyznam się szczerze, że mm, w mojej historii, moich polowań jeszcze coś takiego się nie wydarzyło, ale wiem, że niektórzy koledzy mieli takie przypadki. No i jeżeli znacie takie przypadki, to napiszcie i dajcie nam znać, że Wam się coś takiego przytrafiło. Powiedzcie, napiszcie, co się wtedy stało, jak sobie z tym wszystkim poradziliście. No i jak się skończyła taka historia, jestem bardzo ciekaw. W lesie o tej porze roku bardzo często można spotkać ludzi. My polujemy teraz w ciągu dnia i kiedy przyjechaliśmy tu do łowiska, też spotkaliśmy już spacerujących tutaj jakichś piechurów, którzy poszli sobie na spacer, być może właśnie szukać poroża, a być może tylko po to, żeby się przejść. Jest okres, kiedy tutaj na Pomorzu Zachodnim są ferie zimowe, a więc takie spacery po lesie przy takiej fajnej pogodzie jak dzisiaj, no też na pewno są ciekawe i przyjemne, więc tym bardziej trzeba na to wszystko uważać. Idziemy dzisiaj z aferą, która mm, już troszkę się uspokoiła, jeszcze bardziej niż wcześniej. E, już nie jest aż taka szalona jak była i e, coraz częściej będę ją teraz chciał zabierać, żeby jednak e, chodziła sobie ze mną na spacer przy nodze. I, no ona też będzie nam podpowiadać, mam nadzieję, że gdzieś tam w pobliżu jest zwierzyna, no bo o ile wypatrzymy ją w lornetce albo wypatrzymy w kamerze termowizyjnej, tyle psi nos jest dużo bardziej czuły i często dużo wcześniej nam może podpowiedzieć, że coś jest przed nami.
W tym okresie ja najchętniej poluję właśnie na jelenie, na cielęta, bo to jest taki moment, kiedy te cielaki już są dobrze wyrośnięte, kiedy mięsko pozyskane z takiego cielaka jest naprawdę mega smaczne, dobre, delikatne i idealne kulinarnie. I właśnie taki jest mój cel, żeby spotkać się z jeleniami i spróbować takiego cielaka wybrać z chmary. Oczywiście jeżeli spotkamy dziki, bo poprzednio kiedy byliśmy tutaj gdzieś w pobliżu, to w ciągu dnia też spotkaliśmy dziki, które niestety trochę no, zaskoczyły nas, nie były w tym miejscu, gdzie, gdzie myśleliśmy, że będą, ale to tak bywa. No i poszły sobie. Być może dzisiaj będziemy lepsi i dzisiaj my szybciej je wypatrzymy i, i nam się uda, tak? Natomiast celem pierwotnym jest właśnie e, znalezienie cielaka e, jelenia. No, mamy też nową, mam zainstalowaną e, nową lunetę, więc być może uda się ją ochrzcić, jak to się mówi. Idziemy. Afera właśnie zatrzymała mnie tutaj w tym miejscu. Jak widzicie, podgięta siatka i nos psa na tej siatce. E, widać ewidentnie, że tutaj wchodzą sobie w to ogrodzenie dziki. Podgięta ta siatka przez, e, przez jakąś dużą sztukę, może jakąś lochę, może jakiegoś odyńca. No i afera tutaj mocno mnie zatrzymała, żeby zwąchać teren, sprawdzić, co tu i kiedy tu szło. Widać, że ją to mocno zainteresowało, no bo to ewidentnie takie miejsce, gdzie właśnie ta dzika zwierzyna gdzieś tam może się zagłębić. Zresztą sobie spojrzę przez kamerę termowizyjną, bo czasami może się okazać, że gdzieś blisko przy tej siatce gdzieś tam coś może być zagrzebane. W lornetce nic nie było widać, ale kamera termowizyjna czasami potrafi pokazać więcej. No nie widać, natomiast no ściecha z lasu, podgięta siatka. Nikt inny tego nie zrobił, tylko dzika zwierzyna. Co afera? Co tam było? Co tam było? Dzik tam był? Dzik tam wlazł? Naprawdę? No. Chyba tu szedł. Ale my idziemy dalej. W ogrodzeniu polować nie będziemy. No, chodź.
Afera zatrzymała się i wietrzy. Mhm. Co się tam zaintrygowało? Tak jakby tam gdzieś była jakaś dzika zwierzyna. Coś gdzieś być może leży. Na razie my nic nie widzimy. Dzisiaj idziemy sobie spokojnie drogą i będziemy korzystać z podpowiedzi nosa afery. Tańczące owady w lutym to widok naprawdę zacny. Obudziły się. Za chwilę jakby miała być wiosna. A tu niestety jeszcze może przyjść i ścisnąć mróz. Krótki ich żywot. No ale taka jest dzika przyroda. Korzysta z tego, co wyczuwa, co czuje, co widzi. No i dlatego te wszystkie owady się pobudziły. No ale niestety szybko znikną. Zrobiło się tylko troszkę cieplej i od razu leśne spa widać, że jest chętniej używane. Dziki, bo tutaj najwięcej tropów dzików widać. No i parę jeleni widać, że tutaj były i korzystały z tej kąpieli. Woda zruszona, brzegi udeptane, a więc tam zresztą nawet na drugim końcu widać, że jakiś zwierz opierał się o tą małą skarpę i nabierał na siebie sporo błota. No i zagadka rozwikłana. Afera cały czas wietrzyła w stronę, w którą teraz obserwujemy. No i tam były sarny. Proszę. Właśnie je też obserwujemy. Też sarna patrzy na nas.
sto metrów od nas stoi i patrzy. No, to już nie pora na polowanie na sarny. Sezon skończył się w styczniu, czyli miesiąc temu. Skończyliśmy spacer w pierwszej części łowiska. Niestety nawet nie spotkaliśmy tropów jeleni. Gdzieś tam w jednym miejscu e, udało nam się zobaczyć tylko odchody, były sarny, tropy dzików. Afera swoim nosem bardzo mocno ciągnęła w niektóre miejsca, ale jak się później okazało, to te, jak to się mówi, te sarny, które ten mają taki bardzo mocny zapach i intensywny dla psa, to one ją bardzo korciły i to za każdym razem, kiedy zatrzymywaliśmy się i doglądaliśmy różnych miejsc, okazało się, że tam są sarny. Teraz przejedziemy sobie w drugą część, gdzie postanowiliśmy troszeczkę jeszcze pochodzić i poczekać do zmroku i zobaczymy, być może tam w tym miejscu będą te jelenie. No, jest taka pora, a nie inna. Tej zwierzyny już jest zauważalnie mniej. Plany łowieckie są już tak naprawdę praktycznie rzecz biorąc zrobione. Zostało nam do końca sezonu łowieckiego już niewiele czasu. Do końca odstrzału jeleni też. Nam tutaj pozostało dosłownie chyba jeszcze pięć cielaków i chyba jeden byk, więc to, to już takie jak końcówka. No oczywiście znowu dostaliśmy prikaz odstrzału sanitarnego dzików, z czym kompletnie się nie zgadzam, tym bardziej tutaj na tym terenie, gdzie nie mamy A S F i to ta populacja, która jest, i tak już jest mocno rozrzedzona i tutaj na Pomorzu Zachodnim my to mocno zauważamy, bo tych dzików w stosunku do tego, co było, jest naprawdę kilka razy mniej i pewnie wszyscy, co polujecie, zauważacie to samo. Na pewno e, warto zastanowić się, czy tych dzików trzeba aż tyle strzelać, tak? Ja uważam, że e, dzisiaj już powinniśmy zacząć hamować.
A poza tym nowe ogniska A S F-u, które gdzieś się pojawiają, przynajmniej tutaj gdzieś u nas w pobliżu, to za każdym razem są, ale niestety w hodowlach tam, gdzie są wieprzki, a nie tam, gdzie są dziki, więc no, o czymś to chyba świadczy, więc y, idźmy po rozum do głowy i jeżeli dokonujemy już tego odstrzału sanitarnego czy redukcyjnego dzików, to róbmy to tak, żeby było to z głową. Nie za każdym razem locha, nie za każdym razem po prostu stoi dzik i strzelam, tylko myślmy i ten szybki palec i gorąca głowa lepiej niech będzie chłodna, bo to będzie z pożytkiem i dla środowiska naturalnego, i dla nas jako myśliwych. Coś się podniosło przed nami, ale nie wiem co. Leżało na końcu tutaj takiego gęstwiaka i poszła zwierzyna w tamtą stronę. Kompletnie nie wiem, co to za zwierzę. W tym terenie są także wilki. Mogło być tak, że mogliśmy najść nawet na leżącego wilka.
I've never wanted any other life than the one I'm living. Get lost inside the hazel eyes of my three children. When she pulls me into a gentle kiss, ties me up inside her southern bliss. There ain't nothing that I'd ever miss except the life I'm
Weszliśmy do młodnika, gdzie było wcześniej jakieś czyszczenie. Ktoś tutaj po prostu zaczął taką wycinanie tych niepotrzebnych drzewek. No i co? Na tych świeżo ściętych e, takiej drągowinie widać e, ewidentnie ślady żerowania jeleni. Spałowane kawałeczki, a więc gdzieś tu musi być jakaś chmara. Gdzieś w pobliżu, bo to nie jest jedno drzewko, tylko jest ich kilka. A więc tu musiało żerować przynajmniej kilka sztuk E, robi się coraz później, za chwilę będzie się ściemniać i to jest ta idealna godzina, kiedy powinniśmy spotkać właśnie jelenie. Do zachodu słońca mamy około półtorej godziny, więc e, mam nadzieję, że uda nam się chociaż spotkać i zobaczyć jelenie. A czy odstrzelić, tego nie wiem. Natomiast już znaleźliśmy ślady, że one tutaj są. To taka podpowiedź też dla ludzi, którzy szukają zrzutów. Jak idziecie przez ścięty młodnik, gdzie może wam się wydawać, że nic tam nie będzie, to właśnie jeżeli zobaczycie takie pogryzane drzewka, okorowane jak gdyby, właśnie spałowane, bo tak to nazywamy, to znaczy, że tutaj na tym terenie są gdzieś jelenie. I w obrębie takiego spałowania warto się przejść, tym bardziej jeżeli wysoko też są jakieś gałęzie, o które byk idąc może po prostu utrącić sobie taką tykę i często jak leży jedna, jak jest duża, to za chwilę może leżeć druga. Będzie ciążyła bykowi i będzie szybko chciał się pozbyć tej drugiej. A więc w takich miejscach właśnie szukajcie zrzutów. Całe popołudnie i tutaj przedwieczór, jak to się mówi, chodziliśmy za jeleniami. Dopiero teraz na drodze spotkaliśmy pierwsze tropy odciśnięte jeleni. Wcześniej widzieliśmy jakieś ślady ich bytowania, a dopiero teraz doszliśmy do miejsca, gdzie ewidentnie gdzieś tu się przechadzały. Pytanie, gdzie one teraz leżą. Zostało nam już naprawdę niewiele czasu do zmroku, żeby spróbować je zlokalizować. No i idziemy już w ostatnie miejsce, gdzie mam nadzieję gdzieś je chociaż wypatrzymy. Ale czy to się uda? Znowu powiem, nie wiem. No tyle niewiadomych jest zawsze na polowaniu. To tak jak idziesz szukać zrzuta. Mniej więcej wiesz, gdzie możesz się go spodziewać, gdzie on może być, gdzie są jelenie, ale czy go znajdziesz? Nie wiesz. Więc szukanie zrzutów to takie trochę polowanie na jelenie, albo raczej polowanie na poroże. My dzisiaj szukamy jeleni. Na razie bez efektu. Ślady są, jeleni brak. Ale oprócz śladów jeleni mamy tutaj też trop wilka i to naprawdę sporego. Bardzo duży odcisk łapy. Zresztą zaraz sami zobaczycie.
One last
Then I swear I won't call you again. I might need you again, so stick around. One last time, then I swear I won't call you again. I might need you again, so stick around.
No i niestety zrobiło się już praktycznie ciemno, przełączyliśmy się na e, noktowizję. No i przed chwileczką, kiedy przechodziliśmy przez łąkę, spojrzałem sobie w termowizor na las i okazało się, że co, że na lesie stoją jelenie i na nas patrzą. Niewielka chmarka, myślę, że tam było około pięciu sztuk. E, stały sobie, patrzyły na nas między drzewami, udało mi się jeszcze je nagrać. Poszły sobie spokojnie gdzieś tam dalej. No niestety ten wiatr taki trochę boczny, trochę tak od nas w ich stronę poszedł. No i nie wyszło. Myślałem, że one będą gdzieś tutaj, bo widzieliśmy sporo tych tropów. No, były w innym miejscu niż myślałem. Myślałem, że tam zawsze gdzieś w takich gęstwiakach, a one stały, stały tutaj za krzaczkami na rzadkim lesie. Tak to już bywa. Idziemy. Może jeszcze coś podejdę ostatnim rzutem. No i zapadł totalny zmierzch, ciemno, a więc polowanie na jelenie należy zakończyć. Jest już godzinę po zachodzie słońca. No i to jest ten czas, kiedy kończy się możliwość polowania na jelenie. Spotkaliśmy je na samym końcu, gdzieś pomiędzy drzewami. No, nie udało się znaleźć ich wcześniej, natomiast pewnie tutaj jeszcze wrócę, bo skoro je wymacałem w tym lesie, w tym terenie, to znaczy, że gdzieś tu się kręcą. No, kręcą się także inne zwierzęta. Nie byliśmy sami na polowaniu, jak widzieliście, były tropy wilka i to naprawdę sporego. Więc yy, składam to na karb właśnie tego, że ten drapieżnik polował razem z nami, albo równolegle raczej. No i nam nie udało się upolować jeleni, które są bardzo ostrożne.
Bardzo dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za to, co piszecie pod odcinkami. Tak jak na samym początku odcinka mówiłem, napiszcie, czy zdarzyło, zdarzyło Wam się strzelić byka, który po tym jak padł, no, stracił tyki i został tak naprawdę pośmiertnie gomułą, kiedy odłamały mu się tyki i po prostu poroże spadło. Czy mieliście taką sytuację, albo czy znacie kogoś, kto miał taką sytuację i co wtedy się wydarzyło? Myślę, że to wiele osób będzie zaciekawionych taką opowieścią i będzie chciało wiedzieć, czy w ogóle coś takiego się zdarzyło. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku programu łowieckiego Darz Bór.